Siema, witajcie w kolejnym odcinku ze 7 Daysa. Ja już pędzę do jakiegoś budynku, ponieważ zaraz będziemy mieli hordę. Mam nadzieję, że ją przetrwamy. Możemy spróbować znowu w tym samym budynku. Zobaczymy, jak bardziej go rozwalą, ponieważ już wiem mniej więcej, że tam jest bezpiecznie. Ale damy im szansę, może jakoś wejdą, czy jak to wyjdzie. Zobaczymy. Ostatnio jeszcze wziąłem misję, ostatnio też na wykopanie zapasów. Myślę, że na spokojnie też ogarniemy to w tym odcinku. O, przy okazji jeszcze szybciutko zrobimy fotę, póki ja pamiętam, bo później mam z tym problem. Co tu mamy? No kurde, powiem wam, poniszczyły tą bazę i to tak grubo. No jest, są tu zniszczenia. O kurde, to by też mi się przydało wejść. Weźmy sobie, zróbmy. Gdzie tu mamy to, żebyśmy zdążyli jeszcze. Przy okazji, jeśli chcecie wspomóc mój mały kanał, możecie stawić suba, będzie mi bardzo miło. Weźmiemy sobie, o dobra, to rozwalimy. O. I co, wejdę tu? Jeszcze nie? Okej. O jest, dobra, udało się. O kurde. A, bo tu jest ten daszek, okej. No ciekawy jestem, jak to wyjdzie nam. Zaraz przyjdą. Co tu jeszcze jest? Możemy to spróbować rozwalić. Okej, dawaj, dawaj. O kurczę, mocne to nawet tu jest. Dwie te. To też bym chętnie rozwalił. No ciekawy jestem, czy mi FPS-y pospadają. No ja liczę też, że w ogóle tą 1.0, co zrobią, teraz wyjdzie ta wersja z 7 Daysa, to że ona będzie naprawdę fajniutka. Lepiej będzie ta optymalizacja się zachowywała. No ładnie, ładnie jest ciemno. Ale wydaje mi się, że widzicie, że mimo wszystko, bo jest trochę czerwień, ja i tak mam tą gamę podjaśnioną. No i co? Gdzie jesteście, zombiaczki? Kurde, was w ogóle powinno być więcej.
Nie wiem, co to jest za dziura. O, dobra, są. Czy my mamy coś, żeby się z nimi pobawić? Kurde, nie wziąłem, wiem czego. Ale trudno. Wow, myślałem, że tu jakaś drabina jest, to by były problemy wtedy. Dobra, trzeba to rozwalić, powiem wam, będziemy więcej widzieli. Okej. Lecimy, lecimy, lecimy. No dobrze, dobrze, niech niszczą, niszczą. Ja muszę więcej widzieć. Szkoda, że tu nie ma takich schodów, byśmy mogli jakoś to... O. Zaczną dostawać, jakbyśmy mieli granata. No, padł już pierwszy. Tu w ogóle jest lodówka. Byśmy mogli tą lodówkę sobie też rozebrać. Na pewno jakieś części właśnie. Przydałyby mi się. Tutaj to akurat... Z tego papier będę miał. Okej, dobra, już więcej miejsca jest. O, zaczynają... Nie no, mało jest tych. Powiem wam, że muszę zwiększyć tam ilość zombie. Bo FPS-y mam ładne. Nie odczuwam tu jakiś... Okej. Popadali. No ładnie. W ogóle te zapasy, gdzie one są? A, w tą stronę. No to też dobrze. Blisko. Kurde, ale z drugiej strony schodzić tu trochę mam mieszane odczucia. Pyk ci w głowę, okej. O, mamy poziom, zarąbiście. Od razu sobie wezmę tego szczęśliwego szabrownika, bo... O, zawężony do 5 metrów, fajnie. To też mi się przyda. Te zakopane zapasy robić. Dobra. Kurczę, no aż się prosi zejść, naprawdę tam. Tylko jakieś takie schody bym sobie tam zrobił troszeczkę może, albo wiem. Zrobimy sobie sami te schody, oni będą nam najwyżej wchodzili, a jak coś, to rozwalę im ten blok, żeby nie było problemu. O, tutaj, co to? Jakaś płyta.
Okej, jeszcze. O, tu widzę, że rozwalali nawet. Ogólnie trochę głupie te boty są, znaczy boty, no zombie. No, no, no. Dobra, jeszcze trzeba im tu to rozwalić. Dobrze, dobrze, no niech wchodzą. Niech mi trochę pomagają tutaj. Dawać, dawać. Czy ja na to jak zejdę, to mi one... O, dobra, dobra, no, no, no. Niszcz to, niszcz to. <laughs> O kurde, jeszcze spadł, co za... Okej. O, nie mogę na to. Czuję, że jak tu zejdę, to jest szansa, że zginę. Dobra, może zrobimy jeszcze inaczej. Ja im tu wybuduję takie coś. Bezpieczniejszy. O kurczę. No gdzie wy jesteście, zombiaczki? Gdzieście się poblokowały, czy co? Okej, ten pad. Ale się tu bunkier se zrobiłem. No dobra, zaczynają powoli wchodzić tu. Nice. Mamy dużo tego ammo. Co mnie tu blokuje? Jakiś kawałek... A, tu jest, dobra. Mamy w ogóle drzwi jakieś? Mógłbym porobić i powsadzać i myślę, żebyśmy też byli w miarę bezpieczni wtedy. Dobra, ryzyk fizyk. Robimy tak i tyle. Okej. O, tutaj też było. Dobra, tu by się przydały drzwi. W ogóle to też by mi się przydało do naprawy tych. Nie no, powiem wam, że tu jest spokój. Też nikogo nie ma. No i co to za horda? No w szoku jestem. Liczyłem na bardziej tu wyzwanie.
No tu lipa. Coś tam klepią, klepią. Nie wiem, rozwalimy to może, zobaczę coś tu więcej. A, bo tu jest taki murek. O, amunicja. Zarąbiście, proszę bardzo. Nie widziałem jej wcześniej. No kurczę, gdzie wy zombiaki jesteście? Poważnie. No ten sobie tu klepie. Rozwalony. No i co? I co? Koniec hordy. Ja cię kręcę, no słabo. Powiem wam, że myślałem, że będzie większy opór tutaj. Trudno. Obrażenia zasięgowe. No niezłe, niezłe. Sztucer opłaca się. Tylko przydałaby się luneta. No i nie wiem, czy ja już mogę iść, żeby ten skarb próbować, no, go zdobyć. Stała nam tu godzina w sumie, więc znowu widzę, że głód przycisnął. Jeszcze walą pioruny. No nic. Dobra, wiecie co? Pójdę. Pójdę, bo mam tej amunicji sporo. Mam kałacha. Ale nikogo tu nie widzę, więc... Słabo. Myślałem, że bardziej większa będzie ta horda. Muszę to zwiększyć, bo naprawdę no, mało zabawy z tej hordy jest. Te drzewa niezłe są. Podobają mi się takie, są jak z horroru. Dobra, lecimy do tej naszej skrzyneczki. Trzeba będzie to przenieść jeszcze. Mam nadzieję, że może już po tych zapasach, może dzisiaj uda nam się wreszcie ogarnąć ten drugi poziom misji. No kurde, co tu się tak nagle ciemno zrobiło? Mamy jakieś żarcie? O, tak niezbyt. Kurczę. Liczyłem. No ale nie ma. No i w ogóle olały mnie te zombiaki. Ja nie wiem, co jest grane.
Okej, przybiegną. Kurczę, dziwne, dziwne. Upośledzone te zombie są. Bardzo. Jajek nie ma. Trzeba będzie, powiem wam, ogarnąć jakąś farmę czy co, bo słabiutko. Mamy 6000, to też już jest jakaś tam kwota. Garłacz, do garłacza też jest ammo. A, stalową łopatę miałem wziąć. Drzwi sobie zezłomujemy. No i kurde, tyle. <laughs> Tyle z tej hordy. Lecimy. Świder też by się przydał do tych kamieni, byśmy mogli to żelazo zbierać o wiele szybciej. Dobra, mam to w razie co. Dobra, nie ukrywam, bardzo bym chciał to żarcie. Jakiekolwiek. Nic tu pewnie nie znajdę. Rurki, nie rurki, już nawet tego nie zbieram. Tam coś jeszcze może być. Kurde. No serio? Nie mam jak tam wejść? Dobra. No to jak nie, no to ja sobie sam zrobię tu wejście. Pyk, pyk. O! O ile wody, dobra, to się opłacało i medyczne. Painkillers, okej. Dobra, lecimy. Może tam będzie jakieś żarcie w tym tutaj punkcie. O nie, nie gadajcie, że to jest w górze. To jakiś w ogóle będzie pech, jeśli nie, no widzę, że jest na razie w porządeczku, ale ja kurzę się, jeśli to by było gdzieś na jakiejś górze. Bo wtedy to nie przypominam sobie nigdy, żebym miał na górze kopanie. Chyba aż tak... Nie, dobra. Już naprawdę myślałem, <laughs> powiem wam, że sobie gra zrobiła jaja ze mnie. To jest gdzieś tu. O, no jakby w tym dołku to by było... Ej, no nie gadajcie, że na tej górze to jest. No nie. Dobra. No co, trzeba kopać po prostu i tyle. Zobaczymy. Glina. O, glina się przyda do innych rzeczy. Jakich na przykład jest ten, kuźnia.
Dobra, zobaczymy po ilu razach mi się to zwęży. Jedziemy, jedziemy. Pasjonujące kopanie. Najwyżej przewiniecie sobie, bo powiem wam, że no cóż, <laughs> świdra nie mam. No i trzeba się tak bawić. Ale i tak mam stalową łopatę, więc... O kurde. Mam nadzieję, że nie muszę kopać w tym, bo to by była masakra. No kurde, co jest? Tyle tego kopania będzie. No powinno to się mi zwężyć, co jest? Jedziemy, jedziemy. Czasem pamiętam, że miałem tak, że kopałem i w sumie zaraz był ten skarb. No ale to zobaczymy. Może. Powinno to się zawężyć. Come on. O nie, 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 mam nadzieję, nie, nie, nie chcę tak kopać. No kurde. Zlokalizuj zapasy w pobliżu. No, powinno to się zrobić. Ja to przekopię prędzej czy później, bo ja jestem taki typem człowieka, że jak coś będzie mi zależało, to to <laughs> zrobię. Ale długo to się kopie, naprawdę. W sensie dziwny teren jest, może tak bardziej. No i co? To niby jestem w dobrym punkcie. Come on. Kurczę, niedobrze, niedobrze. Tutaj... Uj, myślałem, że jakiś przyszedł mi tu zwierzak. Kurde, niedobrze, niedobrze, no. W pobliżu. To może być i tu, i tu w sumie. Tutaj też. To tam żreć się chce mi postaci. Nie, no nie fajnie, nie fajnie. No ja cię kręcę, co jest? Powiem wam, że to może być... O, dobra. Teraz mi dopiero to pokazuje. Dobra, mam nadzieję, że teraz jakoś to znajdziemy. Ale powinno to się zawężyć, no co jest?
Dobra, lecimy, lecimy. Na czerwono. Zapomniałem, że coś takiego jest. Bierzemy. O, żebym się też nie zakopał. Nie będę miał problemu z wyjściem. W ogóle chyba tracimy też... No, gdzie to jest? Tutaj, dobra. Chyba że w tych wersjach to inaczej działało. Bo jak mam tego szabrownika, że do 5 metrów, o jest. To wiecie, inaczej. Dobra, od razu zeżrę. Ta, czyli to inaczej działa. No, co jest, kurde. Dobra, ciebie... O ty w mordę, ja dziada. Okej, mamy cię. Ty ptaku, gdzie ty? Okej. Mamy to. Także co? Myślę, że zmykamy szybko znowu do tego handlarza. Handlarz tu w sumie drogą pójdę szybciej, bo... I sprawdzimy, czy serio już mamy ten drugi level. W ogóle coś fajnego w tym było? Kurde, no szajs tak naprawdę. Ale to już nie o to chodziło, bardziej mi chodzi o nagrodę. Lecimy, lecimy. Tu też już zieleń zaraz w sumie. Najfajniejszym takim biomem, można powiedzieć, uspokajającym właśnie jest ten las, ale już w tym lesie też już pamiętam tyle razy, co grałem tu. Akurat ten post-apo mi się podoba do obecnych, do tych realiów tutaj, gdzie w tym 7 Daysie, że właśnie rozwalone. Czy popalony ten nie, tylko ten po bombie, bo to są jakby dwa inne. Jest Wasteland i Burn, nie wiem jak to, że popalony po prostu. Dobra. Lecimy.
Well, you proved me wrong.
O, antybiotyki na pewno.
Now take your reward and get the hell out of here.
Jest. Następny level, ale kurde. Co to za szajs? <laughs> Naprawdę.
To jest w ogóle jakiś... Ja nie mogę. Ale zaraz, powinniśmy dostać w ogóle misję. Dziennik... Kurde. Nie wiem, czy to się mi... Nie pojawiło się niestety coś takiego. Dobra. Trudno. Myślę, że sobie po prostu... Ciekawy jestem, czy ten amortyzator upadku... Zaraz sprawdzimy, czy on jest tutaj. Jest. I co potrzeba na niego? Kuta stal. Nie, nie chce mi się tego. Sprzedajmy to po prostu. Okej. To też nie wiem, po co mi chryzantema. Coś ciekawego macie? Właśnie jakieś części. Może w ogóle może kupiłbym. Kowadło to tam. Okej, takie rzeczy. Pompka jest, ale akurat pompkę to tam niepotrzebna. Rozłupywarkę. Mógłbym kupić. To by się akurat przydało zawsze szybciej. Git. Wytrychy. Drogie są. Wiadro to tam akurat też. Młotek go do gwoździ. Młotek to przydałby mi się akurat do budowy. Coś jeszcze ciekawego? Nic takiego w sumie, nie? O kurde, kuźnia jest. Ja kupuję od razu kuźnię. Nie będziemy musieli się, wiecie, bawić w różne inne tu rzeczy. No dobra, no na razie myślę, że to będzie tyle, coś takiego. Udało nam się zrobić ten skarb. Co by tu jeszcze... Myślę, że chyba w przyszłym odcinku weźmiemy się za zabudowę tą bazy. Okej, rozwalony zombiaczek. Z tym głodem trzeba będzie coś zrobić. Za bardzo tu jakiejś farmy nie widzę. Ale mamy jakieś chyba rzeczy do... Ostatnio byłem, pamiętam, w jakimś odcinku, gdzie zbierałem te rzeczy. Ale nie widzę tego, kurde. <laughs> O, to ciekawe. No dobra. Trudno. Chyba że ślepy jestem, ale kurczę. Nie można też tego posegregować. To możemy też w sumie już wywalić, bo to nie wiem, niepotrzebne.
No nie widzę, nie widzę. To sobie możemy też wziąć. No nic, no będziemy musieli się, wiecie co, po prostu przejść do miasta jakiegoś i obczaić to żarcie, bo no cierpimy, widzę na to dosyć mocno. Bo nie wiem, skąd na razie to żarcie zebrać tak na szybko. No chyba, że tu jakiś, nie wiem, może jajka się pojawiają w tych gniazdach ich, no, na zielonym biomie. <laughs> No, takie trochę tutaj przypuszczenia moje, ale wątpię. Jeszcze możemy sobie to zebrać. O, myślę, że już warto będzie tak zrobić. I tak ten poziom widzę, że mi się nie zrobił. Chyba, że no nie wiem, jeszcze spróbować, ale... Możecie napisać mi też, czy wolicie właśnie misję, czy żebym ja się zajął już budową bazy i tak dalej. I tak na razie hordy to będę próbował przetrwać w mieście, ponieważ w tamtym, tym ogromnym. No, myślę, że na razie możemy iść, nie? Także co, jeśli się podobało, możesz zostawić lajka. Zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału i myślę, że w przyszłym odcinku bierzemy się za bazę i tamto miasto. Także trzymajcie się. Hejka!